Jazda bez sprzęgła. Peugeotem 406 Coupe zepsuła się. Pedał spadł w podłogę. Także. A też ładnie wchodzą biegi. Trzeba wyczuć właśnie moment, nie? No, jedziemy na czwóreczce. Piąteczka pięknie weszła. W momencie, kiedy puściłem gaz, od razu wciskałem piątkę, jak już obroty spadały. Najgorzej jest ruszyć i jakby trzeba było cofać. No, ja akurat ruszam na zgaszonym samochodzie z wciśniętym biegiem. No i rozruch i od razu jedzie. Tak na jedynkę to naprawdę jakby szkoda skrzyni, bo na pewno zgrzytnie, a już na pewno ruszy gwałtownie, a tego nie chcemy. Redukcja na czwórkę, zobaczymy, jak to przejdzie. Jedzie autko. Biegacze. Chwila. No, mam jedną rękę zajętą kręceniem. Trochę gazu. O, trójeczka weszła. Akurat prędkość dostosowana do trzeciego biegu. Gaz odejmuję czwóreczkę. Pozdrawiam, dzięki.